Na czym polega funkcja bycia prorokiem? Nasza chrześcijańska funkcja wszystkich ochrzczonych. Jak my się możemy włączać w misję bycia prorokiem, misję Jezusa? Prorok Eliasz był prorokiem jak ogień, najbardziej znanym prorokiem. W momencie, kiedy już nie było żadnego prawdziwego proroka w Izraelu, on dalej trzymał się Boga. Doprowadziło go do tego, że w pewnym momencie na górze zebrał on wszystkich bałwochwalczych proroków i przedstawił im takie zadanie, że Eliasz miał złożyć ofiarę i tamci bałwochwalci prorocy mieli złożyć ofiarę całopalną. Ale ani oni, ani on nie mieli podpalać tej ofiary. Mieli prosić Boga, żeby to Pan Bóg zstąpił, zesłał ogień i podpalił tą ofiarę. Eliasz w tym momencie robi coś absurdalnego. Wykopuje rów i polewa całą tą ofiarę wodą. Dlatego to mi się łączy też z chrztem. Coś, co polewamy wodą. Właśnie to, właśnie to zaczyna płonie, płonąć prawdziwym ogniem. Tak jak ofiara Eliasza.